Witam Państwa. Jest dwudziestego stycznia i według tego kalendarza tegorocznego to jest Blue Monday tak zwane, czyli najbardziej depresyjny dzień w roku. No, nie ma co iść w kierunku depresji. Warto coś zadziałać, żeby było coś fajnego, no przynajmniej spróbować, prawda? Jednocześnie jest to ostatni dzień rejestracji na konkurs popularyzacji nauki o nazwie FameLab. To jest taki konkurs, gdzie każdy uczestnik ma trzy minuty tylko na scenie i przez te trzy minuty no, musi coś fajnego pokazać, wytłumaczyć. No, jest rejestracja, półfinał, potem jak ktoś przejdzie dalej taki kurs, szkolenie fajne, masterclass, potem finał. Tak to się, tak to się pisze, jak ktoś by się chciał więcej dowiedzieć. No akurat tak się składa, że brałem udział w tym, w zeszłym roku w tym. Na każdym etapie się dobrze bawiłem, już nawet na samym etapie rejestracji. No i tak, tak fajnie było, że chciałem brać udział jeszcze raz nawet. Byłem przekonany, że po prostu jakoś no, przygotuję coś fajnego, ale niestety zmienił się regulamin. Bo wcześniej było tak, że, że te nagrody specjalne, którą akurat ja dostałem, mogły startować jeszcze raz. Natomiast teraz już, już nie mogą. No, a miałem już, powiedzmy, to wszystko przemyślane, przygotowane. No, nawet ta nagroda, nawet ta nagroda tutaj jest. O, tak to wygląda. Także dziękuję za do, docenienie. Nagroda od, z, od pana ministra. E, I e, no również dziękuję ludziom wszystkim, którzy, którzy, którzy przyszli tam i również oglądali te filmy, które przygotowałem, te przedstawienia, głosowali na mnie i tak dalej. Tak jak mówię, chciałem startować jeszcze raz i miałem wszystko przygotowane już. No to po prostu <laughs> chodzi o to, że szkoda by było, gdyby to się zmarnowało, jak miałem przygotowane już w zasadzie na, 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 na półfinał i, i na finał w znacznej mierze yy, koncepcje i nawet niektóre rekwizyty już miałem przygotowane. Proszę Państwa, yy, to miało być tak, że ja tak pokażę tylko na początku. Miały grać takie butelki i one miały iść na sznurku, tak jak widzicie Państwo tutaj, przez całą długość sceny na tle napisu FameLab. Po prostu. A co w tych butelkach będzie, byłoby, to zaraz, zaraz się okaże. W każdym razie no, to pięknie grałoby na scenie, ale ja przygotowałem dla Państwa wersję, wersję mini, o, która wygląda tak. Bez butelek, w ten sposób.
Proszę Państwa, no nikt, nikt nie zaprzeczy, że żyjemy w czasach komputerów. No i to miało być właśnie związane z tym, to miało być też, ja pomyślałem sobie, że, że, że to powinno ewoluować w stronę takiego jakby kursu, czegoś takiego, programowanie również dla humanistów. I postanowiłem coś takiego nagrać jako pilotażowy odcinek. Być może będę nagrywał więcej takich odcinków. No, w każdym razie o co chodzi? No, nikt nie zaprzeczy, że żyjemy w czasach komputerów. Wszędzie jest mnóstwo danych. No i powstaje pytanie, jak to się dzieje, że komputery te dane tak szybko dla nas wyszukują? Bo są szybkie. Ale dane czy komputery? No, tak czy inaczej, tak to jest odpowiedź co najwyżej na trzy z dwoma i to przy dobrym nastroju wykładowcy. No, ja wykładowcą nie jestem jakby coś, <laughs> także nie do mnie pretensje. No, w każdym razie no, no, możemy się przyjrzeć jakiemuś konkretnemu problemowi. Są różne rozwiązania, no ale jest jakiś pewny, jest jakiś pewny wspólny pomysł za tym wszystkim. Więc wyobraźmy sobie, że mamy właśnie taki ciąg kolejnych komórek pamięci, no i w, w tych komórkach mamy jakiś wyraz i wytłumaczenie, co to znaczy. Tak jak hasło i wytłumaczenie, jak w encyklopedii, coś takiego. Jak w słowniku. No i teraz chcemy wy- znaleźć jakiś wyraz, na przykład FameLab. No i teraz jak, jak to zrobić? Jeżeli nic o tych danych nie wiemy, no to w zasadzie to jest słaba wiadomość, bo no trzeba by otwierać wszystkie po kolei tak naprawdę. No i może jak mamy szczęście, to w połowie średnio, tak, to, to znajdziemy. No widzimy również, że gdyby było tych danych dwa razy więcej, to byśmy musieli zrobić dwa razy więcej operacji. Każdy powie, nie, przepraszam, nie każdy. No może ktoś powiedzieć, no to tak powinno być. Im jak jest dwa razy więcej danych, to komputer powinien wykonać średnio no, dwa razy więcej operacji. No nie, proszę Państwa, jeżeli ktoś by tak myślał, to jest dosyć daleko od rzeczywistości. Bardzo daleko od rzeczywistości. No w każdym razie mamy to i no możemy zapytać również, co jest, gdy tego nie będzie. No to wtedy trzeba by co, otworzyć wszystkie? A jakby było tego dużo, nie wiem, na przykład milion takich komórek, no to trzeba by otworzyć średnio pół miliona albo żeby nie znaleźć, znaczy żeby przekonać się, że tego nie ma, to trzeba by otworzyć wszystkie milion, no bo to mogło być nawet w ostatniej, prawda? No, raczej perspektywa jest słaba.
Proszę Państwa, a gdyby te dane były jakoś przetworzone, czyli na przykład posortowane, no my ich nie widzimy, ale my możemy założyć, że one są posortowane, bo ktoś je wcześniej dla nas przygotował, albo my je przygotowaliśmy dla siebie. No to wtedy już zupełnie zmienia sytuację, no bo możemy skorzystać z metody takiej w zasadzie, jak szukamy w słowniku, nawet być może nieświadomie. Tu mam taki stary słownik, co prawda to nie jest encyklopedia, no ale zasada jest ta sama. Jak otworzę go w połowie, no to nam, mam takie wyrazy marrow, bo to jest angielsko-polski, marriage, M A zaczynające się. No i teraz, jeżeli szukam wyrazu FameLab, a wiem, że to jest posortowane, no to wiem, że ten wyraz FameLab na pewno nie będzie w tej części. No bo tu jest dalej, tam jest N, O, P, R i aż do Z tutaj. Ale może być, może być w tej części. Nie musi być, ale może być. No to tą część, tą część jakby odrzucam, a tu będę szukał. Mogę znowu podzielić na pół i znowu wziąć jedną połówkę lub drugą, w zależności od tego, jaka jest literka tu w środku. No i ten sam pomysł można zastosować tutaj, dokładnie tutaj. Czyli no, otwieram środkowy, tak? Czy to ja mam numerację, więc mogę ustalić, który jest środkowy. Otwieram piętnasty. I to jest, proszę Państwa, wyraz o, mango. To jest wyraz mango. No to jeżeli tu jest mango, no to wiem, że FameLab na pewno nie może być w tej części. Tu, w tej. No bo tu, tu są N, O, P, R i tak dalej, prawda? Tu, w tej może być. No to ja symbolicznie mogę tą część odciąć. Ten zakres, ten zakres numeracji mnie już w ogóle nie interesuje. To ja odetnę go. Mam nożyczki. Odciąłem. I co się teraz stało? Ja zrobiłem jedną, jedno sprawdzenie tylko i już odrzucam ponad połowę danych. Trochę ponad połowę, no bo tu jest połowa jeszcze ten, to, to znaczy tu jest nieparzysta liczba elementów, więc ten jest środkowy, no i cała ta połowa odpada. Zrobiłem jedną operację i mam mniej niż połowę. Co robię dalej? Dokładnie to samo. Czyli znowu biorę środkowy element stąd, to jest siódemka, otwieram, zobaczę, co tu jest, że nie oszukuję. Proszę bardzo. Celina. No to jeżeli tutaj jest Celina, no to FameLab na pewno nie będzie w tej części. No to odcinam to.
Zrobiłem drugie sprawdzenie i już wyeliminowałem ponad siedemdziesiąt pięć procent danych. Co robię dalej? Dokładnie to samo. Znowu biorę środkowy. W tym przypadku to będzie jedenasty, widać? Otwieram. I tu mamy, proszę Państwa, eremita. Jeżeli tu jest eremita, no to wiem, że FameLab na pewno nie może być w tej części. Co najwyżej w tej. No to tą, ten zakres numeracji odcinam. Zostało mi to. Co robię dalej? To samo. Otwieram środkowy. Proszę Państwa, jest. Jest. Znalazłem FameLab. Ale gdyby go tu nie było, to trzeba by zrobić jeszcze jedną operację, jeszcze jedno sprawdzenie i wziąć ten lub ten, w zależności od tego, co tu by było, wziąć ten lub ten, albo ten, no i przekonać się, że albo jest, albo go nie ma. I tyle. Proszę Państwa, a co by było, gdyby w tej skali, którą tutaj mamy, ja to zepnę na szybko spinaczami, bo nie mam kopii rezerwowej niestety, to muszę po prostu sobie tak na szybko poradzić. I co by było, gdyby tych komórek było tyle, że one okrążałyby dookoła kulę ziemską? One są tutaj co trzynaście milimetrów, no a zakładając obwód Ziemi na czterdzieści tysięcy kilometrów, one byłyby, byłoby ich, proszę Państwa, trzy miliardy. O, w tej skali, tu widać te cięcia. Byłoby ich trzy miliardy. To ile wtedy trzeba byłoby zrobić takich właśnie sprawdzeń? Proszę Państwa, tyle. trzydzieści dwa. To, to nie jest żart ani błąd. Tylko tyle. Żeby w trzech miliardach takich komórek posortowanych znaleźć wyraz jakiś lub przekonać się, że go nie ma, trzeba zrobić co najwyżej tyle operacji. Okej, a gdyby nie jednokrotnie okrążała Ziemię, tylko dwukrotnie.
Dwukrotnie. To wtedy? No to wtedy trzeba by zrobić, żeby było sześć miliardów, nie? No to wtedy by trzeba zrobić tyle operacji, plus jeszcze jedna. No bo ta jedna operacja zredukowałaby podwójne ok- okrążenie Ziemi na pojedyncze. Czyli z sześciu miliardów zrobiłoby się, ta jedna operacja zrobiłaby z sześciu miliardów trzy miliardy, czyli podwójne okrążenie Ziemi na pojedyncze. Bo każda operacja dzieli przez dwa. Potem dalej, czyli mamy jedno okrążenie Ziemi, pół, jedną czwartą, jedną ósmą, jedną szesnastą, jedną trzydziestą drugą, jedną sześćdziesiątą czwartą, jedną sto dwudziestą ósmą i tak dalej. Proszę Państwa, odpowiedź na pytanie postawione w zasadzie na początku, czyli jak to się dzieje, że komputery tak szybko te dane nam znajdują, jest taka, że dane są odpowiednio przetworzone i przygotowane. I one, te dane znajdują się w odpowiednich strukturach danych, a na tych danych operują odpowiednie algorytmy, przemyślane algorytmy. I to jest ten wspólny, tak naprawdę wspólny, wspólny pomysł w tym wszystkim. To jest zawsze prawda, ale rozwiązania są różne. A ktoś może powiedzieć, jakie tam algorytmy? Ja tam nie znam żadnych algorytmów, tylko logarytmy. Okej, to super. Bo tu akurat jest tak, że, te, że, że, że ten algorytm akurat ma tak zwaną złożoność logarytmiczną, czyli mamy dwa w jednym. Algorytmy i logarytmy. Ale możemy się przyjrzeć problemowi odwrotnemu, który to jest, który w tym momencie no, będzie problemem potęgowym. Jeżeli mam kartkę, można powiedzieć, że ona ma jedną dziesiątą milimetra, ok? Jak złożę na pół, no to każdy powie, że ta grubość tej składki to jest grubość kartki razy dwa, ok? Jak ją złożę jeszcze raz na pół, to to będzie grubość kartki razy dwa, razy i razy dwa jeszcze raz, czyli razy cztery. Złożę jeszcze raz na pół, to będzie grubość kartki razy dwa, razy dwa i razy dwa, czyli razy osiem. Złożę jeszcze raz na pół, to będzie grubość kartki razy dwa, razy dwa, razy dwa, razy szesnaście. Jeszcze raz, no to będzie trzydzieści dwa, prawda? Już za bardzo nie mogę złożyć, jeszcze raz to będzie sześćdziesiąt cztery, czyli każda operacja, widać, podwaja to. Gdybyśmy złożyli tą kartkę w taki sposób trzydzieści dwa razy, to ona miałaby grubość, ta składka miałaby grubość No, ponad czterysta kilometrów. To też nie jest żart. No więc no, każdy może policzyć to wszystko, to, to nic nie jest do przyjmowania na wiarę. No więc widać, że no, w taki sposób można zarżnąć każdy komputer. Tak naprawdę. No i yy, chodzi o to, żeby, żeby w jakiś tam sposób sobie z tym radzić. Czy to jest ważne, czy to nie jest ważne, no to zależy, ile mamy danych. No miałem taką sytuację, mogę Państwu podać z własnego podwórka tutaj. Tu kolega się do mnie odezwał i on mówi, no mam większe dane do przetworzenia, napisałem taki skrypt, znaczy program w języku skryptowym, dosyć popularnym, no, w prosty sposób. No i dla małych danych to mi działa, ale dla większych to, to, to praktycznie stoi wszystko. No i jak tak oszacowałem, to mówi kolega, kolega akurat, mówi, oszacowałem i to, to będzie trwało, dla jednego pliku to będzie trwało siedemnaście lat przetworzenie tego. siedemnaście lat, no mówię, to jeszcze nie tak źle. siedemnaście lat to jeszcze nie takie rzeczy się robiło, prawda? Nie takie problemy się rozwiązywało, co to jest w stosunku do wieczności i tak dalej. No i kolega mi to wysłał, mówię, co tam dokładnie jest do zrobienia. No on mówi, no to, to, to yy, wyjaśnił mi po prostu. No i ja tam siedziałem nad tym, powiedzmy, półtora dnia. Napisałem to przy użyciu właśnie tych pomysłów, które Państwu tu między innymi pokazałem. Przy użyciu no, sprawnego języka programowania, czyli jak konkretnie języka C, no i to się przetworzyło w dziesięć minut. Także wyobraźcie sobie Państwo te emocje, prawda? No, jest, komputer pracuje, za dziesięć minut zrzuca wynik. Wszyscy szczęśliwi, nie? To jest, to jest naprawdę szczęście, proszę Państwa. Także, także tak to wygląda i tak jak tu widzieliście, no to jest wszystko niby proste, jak budowa cepa, tak naprawdę. No ale chodzi o to, żeby, żeby nie machać jak cepem. Żeby nie machać jak cepem. Co powiedział y, pan Wołodyjowski, Michał Wołodyjowski do Kmicica w tym pojedynku, jak się tam pojedynkowali przed tymi chałupami tam, jak, jak Kmicic Oleńkę porwał, mniej więcej bliżej początku. Prawda? No, no powiedział, waść machasz jak cepem. Prawda? No. No więc właśnie chodzi o to, żeby w programowaniu w miarę możliwości no, nie machać jak cepem, no ale czasem nie jest to proste. <laughs> Nie jest to proste. No i pozostaje już tylko powiedzieć to, co jest kawałek dalej. Kończ waść, wstydu oszczędź. Po prostu. No. <laughs> No to każdy programista, jeżeli jest uczciwy, proszę Państwa, doświadczony, no to to powie, no, że, że przy starciu z komputerem, nieraz no, siedzeniu w nocy i tak dalej, Kiedy coś trzeba zrobić, no już robi się jakkolwiek, prawda? Jakkolwiek. Czasem to nie ma dużego znaczenia, no bo wyobraźmy sobie, że tak jakbyśmy, powiedzmy, poszli po zapałki do kiosku, zapłacili za te zapałki, załóżmy, albo dziesięć groszy, albo złotówkę. No, czyli złotówka to jest dziesięć razy więcej niż dziesięć groszy.